18 lat.
18 lat.
Kibice zasłużyli na to. Wszyscy wiemy, jakie są oczekiwania w Zielonej Górze. Zielonej Górze.
18 lat walczyliśmy o to złoto.
Ten deszcz troszeczkę mógł nam pomóc?
Błoto przemieniło się w złoto, złoto.
Pozwólcie Państwo, że zaproponuję toast za naszego mistrza Polski.
Jest remis po 36 i przed nami 13
Po prostu mega radość, jestem w niebie.